Witam Was, kochani, w kolejnym czytaniu karta dnia dla Was. W tym czytaniu, czy też w tym filmie wyciągnę, tak jak w pierwszym poprzednim filmie, przekaz na jutrzejszy dzień dla Was. Jutrzejszy dzień, czyli 4 czerwca, dla każdego znaku zodiaku. Z racji tego, że w ostatnim filmie z przekazami dziennymi dla Was zaczęliśmy od zodiakalnych baranów do zodiakalnych ryb. Teraz zaczniemy sobie od końca do początku, czyli od ryb do barana. I zaczynamy zodiakalne ryby. Patrzymy, jaka karta dnia dla Was na 4 czerwca. Piątek, 4 czerwca i karta dnia dla zodiakalnych ryb. Królowa mieczy, a więc dzień taki być może chłodny, jeśli chodzi o myśli. To będzie dzień, w którym odstawicie jakieś uczucia, wrażliwość na bok, a skupicie się być może na jakiejś ważnej kwestii, którą musicie załatwić. Może być to kwestia urzędowa, no, prawnicza. No wiadomo, nie wszyscy będą mieli urzędy czy prawników, ale niektóre ryby jak najbardziej tak. Skupicie się po prostu na jakiejś kwestii, a być może jest to po prostu jakiś ważny dzień dla Was, w którym nie możecie tutaj sobie pozwolić na jakąkolwiek emocjonalność. Będziecie mieli wszystko na uwadze. Będzie analiza, będzie myślenie w tym dniu i być może też jakieś wybory, ale wybory takie na trzeźwym umyśle, drogie ryby, więc w tym tygodniu dużo myśli, dużo analizy, a być może ocena jakiejś sytuacji, być może jakaś krytyka. A tutaj też może wskazywać to jakąś osobę w waszym życiu, jakąś kobietę spod znaku powietrza. I tak jak mówię, mogłyby być to sprawy urzędowe, urzędnicy, czy też dzień, w którym jakąś sprawę będzie trzeba, jakaś sprawa znajdzie się na ostrzu noża i być może będzie trzeba tu podjąć konieczną decyzję. Trzeba tutaj się zastanowić, trzeba przeanalizować, przemyśleć i być konkretnym, a więc dzień taki bez upiększenia wszystkiego na siłę, tylko jest konkretny dzień, konkretne decyzje, konkretne myśli, konkretna ocena danej sprawy i być może będzie trzeba coś odciąć, być może będzie trzeba w końcu komuś coś powiedzieć, a więc temu sprzyja Wam dzień myślom, analizom, informacjom i też załatwianiom spraw właśnie takich urzędowych, papierowych czy tym podobnych spraw. Patrzymy już co dla wodników, jaka energia dla wodników na tego 4 czerwca. Co tutaj u wodników? Jaka energia dla wodników? Już patrzymy.
Szóstka buław. Pozytywny, fajny dzień. Wodniki, dobra wiadomość o Was przyjdzie, odniesiecie w jakiejś kwestii sukces, zwycięstwo. No być może się o coś staraliście, bądź będziecie się starać w tym dniu. No wyjdzie na wasze, może być tak, że dostaniecie dobrą wiadomość, pozytywny list, jakąś odpowiedź, tego typu właśnie wydarzenia pozytywne. Tutaj jakby być może będziecie musieli poradzić z jakąś kwestią w tym dniu i będzie to z korzyścią dla Was, więc Wy zwyciężacie, Wy jesteście zwycięzcą w tym dniu. Odnieście sukces, bardzo fajny dzień oprócz tego, pozytywny, pełny pozytywnych, ciepłych uczuć, pozytywny nastrój, pozytywne energie. Dzień Wam będzie sprzyjał, drogie wodniki, więc warto z tego korzystać. No dobra wiadomość idzie w Waszą stronę. Patrzymy już co dla koziorożców na 4 czerwca. Co dla koziorożców? Jaka karta dnia, jaka energia? Już patrzymy, co dla koziorożców na 4 czerwca. A karta kapłana, no dzień, w którym się czegoś nauczycie, możecie pobrać jakąś lekcję z jakiegoś wydarzenia w tym dniu. A tutaj również sprawy urzędowe u koziorożców mogą mieć jakieś znaczenie. No tak jakbyście załatwiali coś ważnego w jakimś urzędzie, w jakimś takim miejscu, w którym dzieją się czy załatwia się takie oficjalne, poważne sprawy. Być może będziecie chcieli poradzić się kogoś. No to też może być jakiś poradca prawny na przykład, czy poradca finansowy. No, jest tyle tych poradców, doradców, urzędników, prawników, że tak naprawdę może być to każdy dzień, w którym pobieramy lekcje, dzień, w którym się uczymy czegoś, dzień być może dla niektórych koziorożców, być może nie z kanału, czy też nie moi subskrybenci, ale być może niektóre koziorożce wyjdą na przykład za mąż, czyli tak mówimy tutaj już o takim poważnym wydarzeniu w życiu, oficjalnym, urzędowym. Tutaj też możemy zmądrzeć, jeśli chodzi o jakąś kwestię, jakąś sprawę, dowiedzieć się czegoś. Być może zwrócimy się do kogoś po pomoc, bądź przez jakieś wydarzenie dojdzie do nas jakaś informacja, która coś co nam udzieli, jakiegoś drogowskazu, który nas gdzieś pokieruje do sytuacji, dowiemy się czegoś, będziemy już wiedzieli, na czym stoimy, bądź ktoś nas gdzieś pokieruje, więc miejcie to na uwadze, drogie koziorożce. I strzelcy, patrzymy już co dla strzelców. Co dla strzelców, jak to strzelcy w tym dniu, 4 czerwca. Karta dnia na 4 czerwca dla strzelców.
Dwójka monet. No dzień taki w takiej chwiejności, w zachwianiu troszkę dla strzelców. Możliwości przed Wami w tym dniu, ale też wybory, które będziecie musieli podejmować. Być może no, mogą to być tak naprawdę proste wybory. Nie musimy myśleć tutaj zbyt ciężko, zbyt trudno. Zwykłe życiowe, czy też zwykłe codzienne decyzje, wybory. No tak, będziecie mieli możliwości, na przykład niektóre strzelce będą miały możliwość spotkać się z osobą A i z osobą B i będą tutaj na tym się zastanawiały, bądź być może jakaś inna kwestia zawodowa, a tutaj też będzie grała dla Was rolę. No macie decyzję do podjęcia w tym dniu, na pewno przyjdzie jakaś decyzja do Was. Dwie możliwości, tak jakby też decyzje obydwie wydawały się korzystne i strzelec by się zastanawiał, co tu robić, jaka droga będzie dla mnie najlepsza. Dzień Wasz stoi pod kątem wątpliwości i zastanawiania się, rozważania możliwości i dróg, które przed Wami, podejmowanie decyzji. I patrzymy już co dla skorpionów na 4 czerwca. Jaka karta dnia? 4 czerwiec, skorpiony zodiakalne. Jaka energia dla skorpionów? Jaka karta dnia na 4 czerwca? Już patrzymy. Karta Księżyca. No, drogie skorpiony, troszkę lęków tutaj się gdzieś skrada. W jakiejś sytuacji będziecie się czegoś obawiali, bądź w pewnej sytuacji nie będziecie pewni. Tutaj jakby być może już ta sytuacja się toczy, to nie musi być nowa sytuacja 4 czerwca. Nie, być może jest jakaś sytuacja, ale tutaj nagle jakieś lęki Was napadną. Być może też tak jakbyście próbowali odrzucić jakąś sytuację od siebie w ostatnim czasie i to do Was wróci. Bądź lęk z jakiejś sytuacji z przeszłości może nagle do Was wrócić. Bądź po prostu będzie jakaś sytuacja, w której się znajdziecie w tym dniu, która będzie wydawała się bez wyjścia, która będzie się wydawała dla Was nie do przejścia, nie do zrobienia, tak? A więc jakieś problemy mogą się pojawić, jakieś takie kwestie, w których będziecie mieli wrażenie, że sobie z tym nie poradzicie, bądź będziecie mieli wrażenie, że coś jest ukryte przed Wami, że nie macie pełnego obrazu jakiejś sytuacji. I tutaj są też znowu lęk, bo nie wiem, na czym stoję, więc pod tym kątem tutaj lęki, obawy, no przeważnie są to lęki takie niepotrzebne, bo karta Księżyca jest do przejścia, więc myślę, że Wy również tą energię przerobicie, aczkolwiek no taka energia Wam towarzyszy w tym dniu i za wiele się z tym nie da zrobić, ale warto, pamiętajcie, skupić się na rozwiązaniach czy też pozytywnych stronach sytuacji. I zodiakalne wagi, już patrzymy co dla wag na 4 czerwca, jaka karta dnia. Jaka karta dnia dla wag?
Co dla wag? Już patrzymy. Wagi, u Was karta rydwana, a więc bierzecie sprawy w swoje ręce w tym dniu. Tutaj być może będziecie musieli postawić na swoim w tym dniu, bądź wziąć jakąś sprawę w swoje ręce, już nie wytrzymacie, już będzie trzeba coś z tym zrobić, z jakąś sprawą, z jakąś sytuacją, z jakąś osobą, relacją, no cokolwiek by to nie było. Wagi się będą przemieszczały w tym dniu, wagi będą w ruchu, być może też w podróży. Nie wykluczam podróży u wag w tym dniu. Jakieś przemieszczanie się, ale też myślę, że wybór przed wagami w tym dniu. Czyli tak jak mówię, wagi wezmą sprawy w swoje ręce, wagi w końcu dokonają wyboru w jakiejś sprawie, bo na przykład osoba, czy też ktoś nie potrafi podjąć tej decyzji, więc wagi tutaj biorą sprawy w swoje ręce, bądź jest jakaś sytuacja nierozwiązana, ale nikt tutaj się do tego nie kwapi, żeby tą sytuację rozwiązać i wagi mówią dość i w tym dniu rozwiązujecie wszystko, co i kto Wam staje tylko na drodze. A więc w tym dniu lepiej, żeby wszystkie takie osoby właśnie, które nie wkładają nic do Waszego życia, zeszły Wam z drogi, bo nie będziecie tutaj się bawić więcej w kotka i myszkę, a więc ruch do przodu uwag. Patrzymy dalej, zodiakalne panny. Co u panie na 4 czerwca, jaka karta dnia, jaka energia na ten dzień? Panny mają króla buław, a więc myślę jakieś miłe spotkania, fajne wydarzenia, fajne jakieś wypady, bądź nawiązanie kontaktu z jakimś mężczyzną. Możecie go poznać w tym dniu, bądź możecie się z nim spotkać. Po prostu to jakieś miłe spotkanie, miła randka u panien w piątek. No super. Ale też przypływ energii u Was, kreatywność. Ktoś może Was inspirować, ktoś może chcieć Was gdzieś zaprosić, ktoś może chcieć z Wami coś tak zrobić w tym dniu po prostu, ale będzie fajna energia, fajny, fajny dzień, fajny też przepływ tej energii, siła do działania dla panien, kreatywność, energia, chcę zrobić to, chcę zrobić tamto, różnorodne pomysły mogą Was nawiedzić, ale myślę, że też jest jakaś osoba, która gdzieś Was w tym dniu pokieruje, która sprawi, że będzie to super dzień dla Was, a więc też taki dzień romansowy dla panien. Myślę, że na pewno jakiś mężczyzna odgra tutaj ważną rolę w tym dniu, a tym samym ten dzień Wam umili, drogie panny. Lwy. Patrzymy co dla lwów. Lwy, jaka karta dnia dla lwów na 4 czerwca? No, ciekawe. Jaka karta dla lwów?
Lwy, dwójka mieczy, no dzień taki wstrzymany, tutaj znowu jakaś decyzja u lwów się pokazuje. Wątpliwość, tak naprawdę wiecie, co wybrać, ale jeszcze się zastanawiacie, jeszcze możecie coś przeciągać. Tutaj tak jakbyście nie do końca wiedzieli, no zastygacie w takiej wątpliwości, no nie wiem, co zrobić w tym dniu, nie wiem, co zrobić ze sobą, nie wiem, co zrobić ze swoim dniem. No możecie mieć tu też jakieś wybory w tym dniu, które byście mogli podjąć, ale jesteście niezdecydowani, więc być może będzie tak, że nie wybierzecie nic i coś Wam po prostu odrzucicie propozycje, które w tym dniu do Was przyjdą, bo nie będziecie zrezygnowani, nie będziecie wiedzieć, co zrobić. Tak się po prostu Wam nie będzie chciało i najchętniej odsuniecie wszystko od siebie i zostaniecie sami w spokoju, drogie lwy. No tak to u Was się pokazuje. I też taka energia, że czujecie, myślicie, że czas na decyzję, czas na przemyślenia, czy też podejmowanie decyzji jeszcze przyjdzie, a ten dzień temu nie będzie dla Was dobry, żeby skupiać się na tego typu kwestiach. A więc spokojny, neutralny dzień dla lwów, bez większych tutaj zmian, decyzji czy też działań. Patrzymy już co dla raków. Raki, 4 czerwca. Co dla raków 4 czerwca? Już patrzymy. Jaka karta dnia dla raków na 4 czerwca? Trójka kielichów, no raki będą się bawić. Fajny dzień, no piątek w końcu, początek weekendu, no to cóż tu robić innego? No jakieś spotkanie towarzyskie miłe u raków się pokazuje. Zabawa, no fajny też dzień energetycznie, no tutaj już będzie radość, radość w tym dniu. Fajny przepływ energii, pozytywny przepływ energii, ciepło, radość, zadowolenie. Dobra nowina, może tutaj też przyjść dobra wiadomość, no też będziecie mieli powód do świętowania, więc być może ktoś tutaj będzie miał coś do świętowania, urodziny, no czy jakaś inna uroczystość, ale powód do świętowania jest, może też to być dobra wiadomość typu awans, no zależy kto jaką dobrą wiadomość otrzyma, no tak naprawdę może chodzić tutaj o wszystko, ale jest spotkanie towarzyskie, dzień radosny, dzień miły, dzień fajny dla raków, a więc czego chcieć więcej, korzystajcie, drogie raki, z tego piątku, z tej zabawy, cieszcie się i radujcie, po prostu korzystajcie ze swojego szczęścia i tym szczęściem się cieszcie. Bliźnięta, już patrzymy co dla bliźniąt na 4 czerwca. Jaka karta dnia na 4 czerwca dla bliźniąt?
Bliźnięta, 4 czerwca. A karta Rydwana, no macie taką samą kartę jak któryś znak poprzedni przed wami. W każdym razie, bliźnięta, sprawy w swoje ręce bierzecie, podejmujecie jakąś decyzję, podejmujecie jakiś krok, podejmujecie się jakiejś podróży. To może być mała podróż, ale przemieszczacie się w tym dniu na pewno. Widzę Was w tym dniu ruszających do przodu, więc ruszacie z jakąś sytuacją, podejmujecie jakąś decyzję. Jeśli na przykład jakaś sytuacja stała w miejscu, to Wy sprawiacie, że rusza ona do przodu za Waszą decyzją. Jeśli na przykład w relacji ktoś nie umiał podjąć decyzji, to Wy tą decyzję podejmujecie i przez to też jest jakaś jasność w tej sytuacji. No, ruszacie z miejsca, bliźnięta, więc wszelkie sprawy, które zastygły, Wy poruszacie, Wy podejmujecie decyzję, jeśli ktoś nie umie jej podjąć, bądź jeśli zwlekaliście z jakąś decyzją, to w końcu ją podejmiecie, bierzecie wszelkie sprawy tego dnia w swoje ręce i tutaj jest rozliczenie, jest uporanie się z tym, co Was czeka, z wyzwaniami tego dnia. A więc pozytywnie, bo bierzecie w końcu sprawy pod kontrolę i macie je też pod kontrolą w tym dniu na pewno. Byki, już patrzymy co dla byków. 4 czerwca. 4 czerwca dla byków. Jak to się objawia? Jaka karta dnia dla byków na ten dzień? Król Pentakli, no byki, wasz znak, znak ziemi, no jakby mogło być inaczej. Fajny dzień, stabilny finansowo. Myślę, że tutaj u byków głównie praca, finanse w tym dniu będą grały główną rolę. Również mężczyzna właśnie spod waszego znaku, czyli spod znaku ziemi. Również może być to byk, panna, ale też i koziorożec. Sprawy materialne, taki stabilny dzień finansowo, czy ogólnie stabilny dzień, energia stabilna dla byków w tym dniu. Myślę, że też wykorzystanie czasu w jakiś fajny sposób. Tutaj powiedziałbym takie luksusowe spędzanie czasu w tym dniu, luksusowe, czy też doborowe spędzanie czasu, tak? Będziecie tutaj, ja myślę, że ktoś jest w waszym otoczeniu, kto sprawi, że ten dzień będzie fajny, że gdzieś albo was zabierze, albo coś zrobicie fajnego, coś tak jakbyście mogli spełnić swoje takie zachcianki i po prostu czuć się dobrze, czuć się stabilnie. Myślę, że będziecie, niektóre byki, nie wszystkie oczywiście, będą czuły się stabilnie w ramionach jakiegoś mężczyzny, który wam tą stabilizację zapewnia.
Obdarować on Was może też jakimś prezentem, jakąś niespodzianką. Być może też pojawi się nowy mężczyzna w ogóle u byków, bądź jakaś kwestia finansowa się rozwiąże. Na to też stawiam jak najbardziej tak. Wszystko, co związane z materią, z finansami, tutaj korzystnie się pokazuje. Taki dzień spokojny, ale mężczyzna spod znaku ziemi odgrywa tutaj jakąś ważną rolę i zapewnia Wam tutaj byt. Stałe, stabilne otoczenie, środowisko, życie. I ostatni znak na dzisiaj, kochani. Karta dnia dla baranów. Barany, jaka karta dnia dla Was na 4 czerwca? Już patrzymy. Jaka karta dnia dla baranów? Co tutaj dla baranków się pokaże na ten dzień? Jaka energia? Czwórka kielichów, no baranki, będziecie troszkę zamyślone, takie smutne, być może też samotne. Poczujecie się w tym dniu, jakby wszyscy Was zostawili. Słuchajcie, macie tu fajną ofertę, myślę, na jakieś wyjście, na jakieś spotkanie, ale myślę, że większość baranków jednak będzie chciała zostać sama. Po prostu macie taki gorszy dzień. No każdy ma gorszy dzień, no pozwólcie sobie na to. Przecież nie zawsze musimy czuć się dobrze. Czasami mamy gorszy moment i to jest taki właśnie moment depresyjny, gorszy taki dzień, wpadamy w dołek emocjonalny, no nic nam się nie chce. No niby mamy tutaj jakiś wybór, mamy tutaj możliwość spędzenia fajnie dnia, ale nie potrafimy się cieszyć w tym dniu z niczego, no po prostu jest nam źle i musimy przez to przejść, a następnego dnia już na pewno będzie lepiej, następny dzień będzie lepszy. A więc no macie tu jakieś możliwości, żeby ten dzień był fajny, drogie baranki, jakaś oferta, jakaś propozycja wyjścia, zrobienia czegoś, ale tak naprawdę będziecie czuły się samotne, smutne i tak taki szary dzień troszkę Was czeka, ale nie ma w tym zupełnie nic złego. No każdy ma taki dzień i Wy też taki smutniejszy, stagnacyjny dzień macie. Dobrze, kochani, to już był ostatni znak, ale wciągnę nam jeszcze przekaz od aniołów. Taki ogólny przekaz dla nas wszystkich. Co anioły tutaj chcą nam powiedzieć? Jaki przekaz na ten dzień, 4 czerwca? Jaki przekaz na 4 czerwca? Patrzę już tutaj dla nas karta pomocy. Pomoc przychodzi czasami z nieoczekiwanej strony, z nieoczekiwanego kąta. Co to znaczy?
Że w tym dniu może przyjdzie nas jakaś pomoc, jakieś wsparcie od kogoś. Tutaj u większości pokazała się pomoc w postaci osób. Pokazało nam się też ładnie, że my zwracamy się do kogoś o pomoc, a więc ta pomoc przychodzi do nas w tym dniu. Jeśli będziemy czegoś potrzebowali, to wszechświat, anioły nas będą wspierać w tym dniu i ześlą na naszą drogę pomoc w postaci osoby, i albo my trafimy na osobę, której będziemy chcieli się poradzić, albo ktoś nam po prostu poradzi, zauważy, że z czymś sobie nie radzimy, w jakiejś kwestii potrzebujemy pomocy i zaoferuje pomoc. I jeszcze wlosuję anioła. Kartę anioła na ten dzień. Jaki anioł będzie nas wspierać? Już patrzymy na 4 czerwca. Anioł dla nas wszystkich. Który anioł będzie nas wspierać w tym dniu? Patrzymy, kochani. Archanioł Ariel. Odwaga. Bądź odważny i broń swoich przekonań. A więc dla wszystkich znaków tak naprawdę. Kochani, bądźcie odważni. Stójcie za swoimi wyborami, decyzjami i nie wahajcie się. Nie pozwólcie też w tym dniu, żeby ktoś Wam tutaj chciał wpłynąć na Wasze decyzje ostateczne, a na Wasze wybory, bo już za dużo się wydarzyło i czas w końcu coś zmienić. I też jeszcze, jeśli w jakiejś kwestii macie jakąś opinię, macie jakieś zdanie na dany temat, to też tutaj za żadną cenę nie próbujcie, żeby ktoś to Was zmieniał. Bądźcie odważni, odwaga do nas przychodzi. Archanioł Ariel, a więc on doda nam odwagi w tym dniu i mocniej, bardziej stanowczo przejdziemy przez ten dzień. Jeśli postawicie na swoim, to tego się trzymajcie, po prostu nie zmieniajcie tego i też nie pozwólcie innym wpływać na wasze decyzje, wasze wybory w tym dniu, czy jakkolwiek wpływać na was. A więc pamiętajcie o tym, kochani. Dobrze, to już był cały przekaz dla wszystkich znaków zodiaku oraz przekaz ogólny. Zachęcam Was, kochani, do tego, żeby sprawdzić swój ascendent, a również do tego, żeby dać mi znać, czy takie karty dnia Wam się podobają, czy są pomocne i czy je chcecie dalej na kanale. Życzę Wam wspaniałego dnia, jak najlepszego wykorzystania energii. Zachęcam Was do rozejrzenia się po kanale, bo pojawiły się nowe czytania miesięczne, ale i nie tylko. Oprócz tego zachęcam Was również do zostawienia reakcji, komentarzy, polubień, czy też zasubskrybowania mojego kanału i widzimy się już w kolejnych czytaniach na moim kanale.